Siema, jestem Marek. Dzisiaj unboxing gry Battlefield jeden edycji Rewolucja. Kompletny zestaw w grze masz. Podstawowa, dostajesz grę, przepustka i, i wiele więcej, plus cztery D L C, czy tam dodatki, jak tam zwało. P G osiemnaście. D I C E, czy tam logo Electronic Arts. Kompletny zestaw gry. Tam pisze przemoc i język. Niecenzura, cenzuralny. Niecenzuralny raczej. Wymagania, czy tam parametry tego komputera. Parametry, jakie potrzebujesz, żeby zagrać. Płyta z grą. I tutaj kod jest zakryte, no bo tutaj ma kod jest do gry. Ha. I tak kodu nie do, nie, nie masz już kodu. I to by było na tyle, że filmik wam spodobał. Dobijmy dziesięć łapek i się siema, siema.